Niestety załamał się lód i mężczyzna znalazł się w przeręblu. Kilka ruchów i jest już tu na powierzchni tafli lodowej. Osoba poszkodowana ma się czego chwycić i bardzo szybko zostaje ewakuowana z przerębla. Przebywając w lodowatej wodzie, nasz organizm się szybko wychładza. Jeżeli chodzi o pierwszą pomoc, z pewnością należy zapewnić komfort cieplny. Mamy na wyposażeniu koc termiczny, koce. Przyjmuje się, że woda o temperaturze 10 stopni, w tej wodzie można ewentualnie przeżyć 10 minut. I analogicznie, jeżeli przypuśćmy woda ma 5 stopni Celsjusza, to 5 minut. Czyli mamy bardzo mało czasu. Dlatego nie korzystajcie z zamarzniętych akwenów wodnych, rzek, jezior, kanałów. My zachęcamy do korzystania ze sztucznych lodowisk. Zabawa na rzekach, jeziorach, kanałach może zakończyć się tragicznie. Pamiętajmy, cienki, kruchy lód załamie się pod człowiekiem. Jeżeli wpadniemy do wody, starajmy się zachować spokój, wzywajmy pomocy. Naprawdę samemu wydostać się z przerębla, z lodowatej wody jest bardzo trudno. Jeżeli wybieramy się na lodowisko, warto ze sobą zabrać telefon komórkowy. Dzieci powinny znajdować się pod opieką dorosłych. Nie wybierajmy się na lód w pojedynkę. W przypadku nieszczęśliwego wypadku starajmy się szybko wezwać pomoc z określeniem precyzyjnie miejsca. To pozwoli służbom ratowniczym na szybkie przybycie na miejsce zdarzenia i udzielenie niezbędnej pomocy.